Siemanko wszystkim na moim kanale. Tak, znowu w tym samym miejscu, co nagrywałem wam vlog życiowy. Ale teraz to przeprowadzimy normalny, zwykły vlog. I w tym vlogu muszę powiedzieć wam, że kupiłem nowy telefon. O dziwo dobrze, że miał nagrane filmy na czas, to tak już się bałem, że telefonu nie będę miał jak filmik nagrywać. Myślę, że znowu trochę lipa. Za każdym razem jak mam trochę filmików na czas nagranych, to coś musi się wydarzyć. No. Ale teraz no. Wypluć te słowo. Jaki tam telefon kupiłem, to mianowicie tu wam się wyświetli zdjęcie. No. Moto E20, no to taki telefon fajny. Czy na razie ma jakieś tam minusy? Do tej pory całe szczęście nie zauważyłem. No, minus to, że jest minus, że czasem mi tam klawiatura dzwonkuje, ale nie wiem, bo jest na odcisk palca, może jest z tyłu klapy, jak trzymam telefon, no to tam gdzieś jakiś czujnik jest, czy coś i po prostu blokuje mi, albo coś tam dzwonkuje, ale daje radę. No, tak to jest git. No i plus taki, że jest na odcisk palca kod. No i tyle. Android to telefon jak telefon. Dobrze, że pamiętałem logik i hasło do starego konta, bo tak nowe konto i wszystko nowe zakładać, to byłoby trochę lipa. I nowy kanał. To tak lipa trochę była. No tak to całe szczęście udało mi się odzyskać. No. Wszystko. A co z tamtym telefonem było, to sam nie wiem. Pewnie gdzieś zgubiłem, bo była taka historia, że no jak już oglądaliście te vlogi, no i po tej zdradzie, co mnie zdradziła, moja była, no to pojechałem tam w piątek do kolegi, akurat wypłaty dostałem, to wiecie. No. No i tam pogadałem, mieliśmy problem przy okazji, bo coś tam pomogłem podwórko ogarnąć czy tam podobne. No i kurde, wracałem już taki po melanżu, powiedzmy, po melanżu. No i kolega zamówił mi taksówkę.
Bolta. No. Nie jest to raz tam jakieś lokowanie firmy czy coś, czy obniżania, ale zaraz dojdziemy. No i tak. Zamówił mi tego Bolta. Powiedział adres, żebym dojechał do domu. No i kurde, jeszcze zaszłem do Biedronki po zakupy, bo na taryfiarza się pytałem, czy zatrzyma pan koło Biedronki, bo ja tylko zakupy zrobię. No, ja tam dopłacę, nie? Bo miałem jeszcze pieniędzy, to mówię, jak coś, to ja dopłacę. Bo tam na pewno policja za postój, a idę to zakupy 10-15 minut zrobić. No, więc zrobiłem zakupy. I z tego co pamiętam, to mnie jeszcze odwiózł prosto do domu, albo gdzieś tam koło domu on się zatrzymał, czyli po domu mnie nie zawiózł, już sam nie pamiętam. No i wracałem do domu przez Łąki, bo chyba jeszcze browara chciałem wypić, coś w tym stylu, nie? To kurde, tak sobie myślę, nie? Że albo przez te łąki gdzieś szedłem i zgubiłem telefon, albo w taksówce. No i najlepiej mój kolega trochę pomógł znaleźć ten telefon, bo mianowicie ostatnio co on zamawiał taryfę, to sprawdził połączenie, zadzwonił do tego chłopaka, czy nie znalazł przypadkiem telefonu. A taryfa mówi, że nie, nic takiego nie było, że nic nie widział. Okej, może jeszcze miał dodatkowy jakiś kurs, bo to jeszcze była tam młoda godzina, około 22, to może miał jeszcze dodatkowy kurs i ktoś inny zauważył mój telefon i wziął. To jest taka opcja, bo druga opcja, że zgubiłem gdzieś, się rozładował, jeszcze deszcz padali, to może zmógł, to w ogóle nie da go się uruchomić. Albo ktoś znalazł kartę, się wywalił i ma telefon sobie. No. Tylko do mojego tamtego telefonu to nie każda ładowarka pasowała. No. Bo tu chyba wersja B czy C było. Nie.
No i tak o. I teraz o, kupiłem nowy telefon. Dałem za niego 500 zł plus 20 zł ubezpieczenie, co bardzo przydatne. Jak kupujecie telefon, no to jest taka opcja, że możecie ubezpieczyć. I radzę wam kupować telefony RTV Euro AGD, nie? Bo tam jak kupujecie coś, to macie gwarancję i ubezpieczają wam. Nie wiem, jak jest w innych sklepach, na przykład jak kupowali w Cierczu w Osłomie czy coś, to nie wiem, jak tam jest, czy jest jakaś gwarancja, czy coś, czy ubezpieczenie. No. No i co? I ubezpieczenie dodatkowo kosztowało mi 20 zł, czyli razem 520 zapłaciłem, więc za telefon plus ubezpieczenie to nawet nie jest drogo. Mogło być trochę taniej, ale po tej inflacji wszystko poszło w górę, to teraz wcześniej telefon było można kupić za 400 nowy, no a teraz tylko za 400 albo mniej to kupić w Robandzie. No. To nie polecam, bo tamten telefon miałem kupiony z Robardo, to tam był głośnik, czy tam mikrofon zwalony. I to jak z kimś gadać, no to słuchawki musiałem zakładać albo głośno mówiący. No ale jak w autobusie ktoś do ciebie dzwoni, to kurde nie dasz na głośno mówiący przecież. No. To jak miałem słuchawki, to przez słuchawki gadałem. No. A teraz kupiłem nowy telefon, więc jest git. No, kupiłem też taką nową torbę. Bo tamta nerka to już zamek zepsuty i co otwierałem, więc ta nerka wyglądała byle jak jechać gdzieś na miasto, to ludzie tylko kurde się patrzyli i że mamy zepsutą nerkę. Więc kurde, dla chłopaka nie stać nową nerkę kupić. A teraz pracuję to proszę bardzo. Nową torebkę kupiłem. No. Też chyba dałem za nią 20 czy 20-30 zł, gdzieś tak koło tego. No. Czapkę też nową musiałem kupić, bo tamtą czapkę miałem, ale też cudem znikła. Najgorszy powrót to jest po melanżu, że no. Jak wracacie po melanżu, to lepiej nic nie wyciągać, ani telefonu, nic po prostu nie wyciągać, bo możecie coś zgubić. No. Także no. Albo pilnować dobrze. No.
A jest taka opcja, że mieć lepiej w telefonie włączoną lokalizację. No to tam, gdzie ostatnio logowaliście, to można namierzyć telefon. I właśnie jak zgubiłem ten telefon, no to mi pokazało z trasy od Białegostoku, tam pod znajomy i właśnie to taksówką drogę powrotną. No i tylko koło domu gdzieś tam się zalogował. Czyli ostatnie logowanie było koło domu, więc szukałem koło siebie na osiedlu. Nie ma. No a wiecie, moja łąka to jest spora, więc szukanie igły w stogu siana. No. Szukanie igły w stogu siana, ale dobra. Było minęło, teraz mam nowy telefon, więc no i tak jo. Cóż. Będę kończył wam tego vloga. Jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz mile widziany. Trzymajcie się ciepło. Naura. Znaczy na razie, bo naura to moja była, tak mówiła.